Krótki spacer po Eindhoven przed przejazdem do Amsterdamu. Na początek stadion Philipsa, czyli drużyny PSV. Oczywiście jak przy każdym większym klubie działa sklep kibica. Niedawno wróciłem z Uzbekistanu, ale jak widać w Holandii też meczetów nie brakuje. Potwierdza się holenderski stereotyp o bardzo dużej liczbie rowerów. Rzeczywiście jest bardzo dużo. Ścieżki rowerowe, parkingi. Celem tego krótkiego wyjazdu jest przede wszystkim Amsterdam, a do Eindhoven właściwie tylko przeleciałem, żeby się przesiąść do autobusu. Mam jeszcze około 2 godziny, dlatego krótki spacer po mieście. Nigdzie nie wchodzę, ale tutaj jest jedna z głównych atrakcji, czyli Muzeum Philipsa. Rzeczywiście trzeba uważać przy przechodzeniu przez jezdnię i zwracać uwagę na ścieżki rowerowe równoległe do jezdni. Swoją drogą, jeśli dobrze pamiętam, to Philips był chyba pierwszym producentem żarówek, przynajmniej może jako na masową skalę fabryczną. Kościół Świętej Katarzyny, lata 60. XIX wieku, typowy neogotyk. Trudno znaleźć dobre miejsce, żeby objąć całą bryłę wieży, zwłaszcza teraz o tej porze, kiedy z tyłu jest słońce i jak widać wszystko wychodzi mocno zaciemnione. Ogólnie w Polsce, w tym w Warszawie, w ostatnich latach infrastruktura drogowa bardzo się poprawiła, jeśli chodzi o ścieżki. Natomiast tutaj, jak widać, wszystko jest na jeszcze wyższym poziomie.
Kolejnym z polecanych do zobaczenia w Eindhoven obiektów jest DAF Muzeum, czyli muzeum producenta samochodów ciężarowych DAF. Położone tutaj, jak widać, nad kanałem. Zauważyłem, że po ścieżkach rowerowych jeżdżą też skutery. Na początku myślałem, że to pojedyncze przypadki łamania tutejszych przepisów, ale wygląda na to, że jest to dozwolone. Bardzo malowniczo wyglądają tutejsze kamieniczki. I znowu skrzyżowanie ze ścieżką rowerową. Zresztą jak widać, wzdłuż jest dwupasmowa droga rowerowa, więc Van Abbe Museum, Muzeum Sztuki Nowoczesnej, czyli strata czasu, ponieważ sztuka nowoczesna to jest generalnie humbug i nabieranie ludzi. Natomiast w przypadku tego muzeum jest wyjątek, że znajdują się tutaj także dzieła autentycznych artystów, między innymi chyba jest coś Van Gogha, więc w przypadku tego muzeum to je ratuje, jeśli chodzi o zwiedzanie. I jeszcze rzeka Dommel przepływająca przez Eindhoven. Jeszcze jeden ładny kościół, ale to tylko tak szybko po drodze na autobus. Jeszcze spojrzenie na parking rowerowy przy dworcu. Na koniec jeszcze przejście podziemne pod torami kolejowymi, czyli tunel głupich kroków. Silly Walks Tunnel. I tutaj przy tym pomniku kręgli znajduje się przystanek, z którego odjeżdża autobus Flixbus do Amsterdamu.